Widać mi nogi?
Już jesteśmy. <laughs> Elwirko. Drodzy Państwo, zaczynamy z przytupem. Nie widać Ci nóg. <laughs> Kochani, witamy. Dzisiaj w podwójnym składzie <laughs> Izabela Trędowicz i...
Elwira, znaczy przepraszam, wróżka Elvi.
O tak, no tak. To musimy w tym momencie po prostu podawać, ja bym powiedziała, pseudonimy, których używasz. Poczekamy jeszcze chwilkę, bo widzę, że jeszcze, że tak powiem, ukazał się już filmiczek, ukazał się. Wiesz, wszyscy przyzwyczajeni, że my troszkę z drobnym poślizgiem, a tymczasem teraz bardzo przykładnie, więc poczekamy, aż ktoś nas pozdrowi i powie witaj, witajcie dziewczyny, o tak. A dzisiaj taki skład magiczny, bo czarodziejski. Dwie jasnowidzące. Chociaż ja kart używam raczej do rozwijania intuicji, ty, Elwirko, kładziesz karty i tym się posiłkujesz, żeby wchodzić też w informacje, prawda?
Tak, a przede wszystkim chciałam Ci, kochana, podziękować za to spotkanie. Przede wszystkim jestem bardzo zaszczycona i bardzo
<laughs> Zestresowana? Zestresowana też?
dziękuję Ci bardzo za to, że naprawdę przede wszystkim zaprosiłaś mnie do siebie. Dziękuję Ci bardzo za to, że jestem tutaj z Wami. Także jak będziemy tak, no, pytałaś jakieś pytania, słucham? <laughs>
Aha, od razu od pytań, poczekaj, poczekaj. Na razie się grupa zbiera. Na razie witamy Elżbietkę. Możesz się, słuchaj, kochana, trochę przysunąć, bo jak jesteś troszkę dalej, to słabiej dźwięk słychać. Witamy Barbarę, witamy, nawet nie jestem w stanie przeczytać, kto, Wanika Magika, o matko, Izabelę, Agatkę. Witamy wszystkich, którzy tutaj z nami w piątek są. I cóż, i dziś porozmawiamy o rzeczach takich cudownych. Jak ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że moją profesją, przynajmniej jedną, jest właśnie jasnowidzenie. Ale tajemnicą Poliszynela jest to, że każdy szanujący się jasnowidz ma przyjaciółkę, <laughs> która podpowiada trochę jej, jak przychodzi chwila zwątpienia. Więc kiedy poznałyśmy się już jakiś czas temu z Elwirką, prawda, to wyglądało tak, że ja dzwonię do Elwirki i Elwirka mówi, a weź mi tam popatrz, nie? A ja mówię, a weź mi tam połóż karty. <laughs> I z tego robi się takie małe tête-à-tête, które czasami kończy się o 2:00 nad ranem. Elwirka, prawda?
Oczywiście, że tak. Dla ciebie, Izu, zawsze jestem do dyspozycji.
A jeszcze z tobą, która nocny Marek to po prostu noc zarwana. Ale z drugiej strony to jest też tak, kochani, że najłatwiej, najtrudniej właściwie odczytuje się siebie i zawsze jest taka myśl, a nuż może tu się wdarło jakieś chcieństwo i ja nie za dobrze odczytałam siebie i wtedy właśnie warto mieć kogoś takiego, kto w chwili zwątpienia podpowie. Elwirka, ale powiedz, czy ty, bo takie jest powiedzenie, podobno wróżki nie wróżą w piątki. Co ty na to?
Przecież piątki najbardziej spełniają wszystkie wróżby, także wręcz odwrotnie. Zawsze <laughs> tak było i jest.
Ohoho.
No dzisiaj mamy takie święto, także wiesz, jesteśmy przed świętem, także no dzisiaj bym nie radziła wróżyć, ale już następny piątek zapraszam. Nie, wróżki właśnie w piątek sprawdza się najbardziej, także nie wiem kto.
A w piątki 13?
13 piątek tak samo najbardziej zapraszam. Także ja nie jestem kobietą, także
Oho. <laughs> Dobrze, Elwirko. A powiedz nam, o przepraszam, bo słabo cię słyszę, ale będę czekać, aż skończy się jakby widok, bo jakoś coś z komputerem mam nie tak, więc chyba gorzej słyszę. Ale kochana, jak się zaczęła twoja historia z kartami? Jak to u ciebie było? Ty jako dziecko miałaś jakieś takie zadatki na wróżenie, przewidywanie przyszłości. Jak to u ciebie było?
przede wszystkim jak byłam malutkim dzieckiem i młodą dziewczynką taką, zawsze korzystałam z natury. A potem byłam u takiej wróżki, która przede wszystkim powiedziała, że jestem na tym samym poziomie i mogę tak samo wróżyć jak ona. To mnie zastanowiło, choć nie byłam wtedy przygotowana na wróżbiarstwo. Potem rozwinęło się u mnie intuicyjne wróżbiarstwo. Wróżbiarstwo, które przede wszystkim zawsze z znajomymi wróżyłam im, wszystko się spełniało, więc poszłam w te, teraz to robię to profesjonalnie od pewnego czasu, także już ponad 14 lat zajmuję się kartami.
Można powiedzieć zawodowo.
Zawodowo, tak, oczywiście zawodowo. Ale dostałam to przesłanie właśnie, czułam, że mam to robić, mam pomagać ludziom, mam im przekazywać to, co chcą usłyszeć. I jestem...
Mhm. No, to, co mnie do ciebie przyciągnęło, Elwirko, to to, że ty jesteś taka uchachana jak ja. Czyli jak sobie tam opowiadamy, <laughs> to się śmiejemy i po prostu, ja bym powiedziała w ten sposób, spełniasz moje oczekiwania w sensie takim, że ja lubię bardzo dawać ludziom szczęście i mam wrażenie, że ty też to lubisz, prawda? Więc zawsze szukasz takich rozwiązań, które są taką pozytywną furtką widzenia.
Tak, oczywiście dla mnie jest najważniejsze dawać ludziom szczęście, poczucie, że przede wszystkim nadzieję na lepsze, bo każdy z nas zasługuje na najlepsze rzeczy, tak więc po to jestem. I żeby wszystkim przekazywać oczywiście to, co w kartach widzę, ale samo to, że wiem, że każdy z nas zasługuje na miłość i na szczęście. I po to jestem <laughs> właśnie i chcę każdemu przekazać najlepsze rzeczy. To jest pozytywna moja cecha, że chcę dać ludziom miłość i radość i kierować w tym kierunku. Nawet proszę, żeby się zmieniali, ale to już ich decyzja. <laughs> Także na lepsze.
Oczywiście, że tak. Wiesz, my nie mamy prawa decydować, ale ja to zawsze mówię, że ja to daję budyń miłości. A Elwirka, a co ty dajesz? <laughs>
Ja daję zarazę śmiechu, uśmiechu przede wszystkim.
O tak.
<laughs> To jest najważniejsze. Pozytywne, co możemy dać w tych czasach, oczywiście jakie mamy, ale zawsze, pomimo że nie było tych czasów, zawsze ludziom dawałam nadzieję, a przede wszystkim uśmiech i miłość i przede wszystkim, żeby każdego szanowali, wokół których otaczają się, jakie osoby wokół nich są, powinni dać im szansę, a przede wszystkim dać im po prostu, żeby miłość, otworzyli swoje serce na miłość. Otworzyli i pokochali siebie i innych. Także to jest moje takie przesłanie. Najważniejsze u mnie jest miłość i przesłanie miłości. Także to jest...
Czyli Elwirka, budyniujemy.
Słucham?
Budyniujemy.
Tak, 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 oczywiście.
Tutaj Kasia Kurant pisze, ja chcę trochę budyniu. No kochana, wysyłamy morze budyniu i miłości. W ten piątkowy wieczór, słuchajcie. <laughs> Ale powiedz mi, ty, to co ja na przykład, powiem tak, muszę powiedzieć, co właściwie się stało, że ja do ciebie trafiłam. Tak się akurat zdarzało, że wtedy byłam na takim rozdrożu w swoim osobistym i wylądowałam u mojej przyjaciółki w Piekarach Śląskich i ona mówi, a ja mam taką Elwirkę i ona jest taka wesoła jak ty. No to mówię, to dawaj, kontakt lecę, <laughs> bo mówię, tego optymizmu nigdy za dużo, a to, co najważniejsze dla mnie było to, że ty nie stawiasz tarota, bo ja muszę przyznać, że ja nie lubię tarota. Ale dlaczego? Dlatego, że dla mnie to jest istota i te wróżby niestety, ja bym powiedziała tak, jestem osobą bardzo empatyczną i w swoim życiu skorzystałam chyba z 3 razy, za każdym razem się źle czułam po tym i sobie myślę, nie, sorki, ja chcę tak, jak już, żeby było miło, wesoło i żeby, nawet jeśli informacja jest trudniejsza, żeby ona była podana tak, żebym ja to traktowała jako punkt wyjścia, bo to też moja taka dewiza. Ale u ciebie jak się zaczęło, bo ty stawiasz karty klasyczne, czyli zwyczajnie takie, które gramy w remika, brydża i tak dalej, to są karty klasyczne. U ciebie się od jakich kart zaczęło? Od klasycznych?
Zaczęło się też, powiem szczerze, od tarota. To było takie tarota, ale przede wszystkim tarot uświadomił mnie i też dużo mi dał, że to są karty, bynajmniej ja odczuwam, że nie są dla mnie. Każdy ma swoją decyzję, podejmuje kartę decyzję, oczywiście jak chce, a ja podjęłam decyzję, że te karty nie są dla mnie i energie, które były w tarocie, nie chciałam ich kontynuować. Karty cygańskie dużo mi dały radości, karty anielskie, karty klasyczne dużo mi dają przesłań większych i lepszych i bezpieczniejszych dla mnie. Także każdy, przede wszystkim życzę każdemu, żeby obrał swoją drogę. Ja obrałam swoją drogę w kartach klasycznych, cygańskich i anielskich. To są moje przesłania i bardzo lubię czytać te karty, bo zawsze pozytywnie odpowiadają na moje pytania i klientów oczywiście. Także tutaj pytają.
Ale ty też miałaś. Ty też miałaś takie niezbyt fajne doświadczenia, kiedy właśnie zajmowałaś się tarotem, ale jak dla mnie to jest tak, kochani, że kiedy karty są właściwie czyste, czyli w sensie takim, że tak jak klasyczne, to wtedy musisz posiłkować się o to, co przychodzi z ciebie, o tą wiedzę, która wypływa z ciebie. A ja bym powiedziała, a nie posiłkować się układami jakimiś tam, które oznaczają dokładnie to w danej talii. Natomiast jak to z klasycznymi jest? Ja się w ogóle na kartach nie znam. Co prawda stworzyłam swoje karty do rozwijania intuicji, ale te karty mają rozwijać intuicję po to, żebyśmy my postrzegali więcej. Natomiast jak ty rozkładasz karty klasyczne i cóż, jak tam? Serduszko do serduszka, karo do kara, jak tam to wygląda?
Przede wszystkim serduszka do serduszka, tego szukam najbardziej, bo jak widzę takie rozwiązanie serduszko do serduszka, to najbardziej się cieszę. Właśnie wczoraj miałam taki przypadek, że wróżyłam tak serduszko do serduszka, ale to już po prostu pomijając dzisiejszą, przede wszystkim bardzo lubię te karty klasyczne, bo one czytają więcej i widzę w nich więcej. I są kartami bezpiecznymi, energia jest bezpieczna, miła, przekazuje dobrze, także przede wszystkim dla mnie to widzę same czerwone karty wokół osoby, która chce zapytać o swoje pytanie, jeżeli się ustawiają wokół niej czerwone karty, to jest zawsze pozytywna energia. Czerwony zawsze daje nam przede wszystkim ciepłą energię, pozytywną, wszystko się spełnia, wszystko idzie po prostu tak według myśli.
Podobno tak jak u Izabelki. Podobno tak jak u Izabelki. Zawsze mi powtarzałaś, a ty to masz wkoło same serduszka.
Według jak są czarne karty, jest to nieraz naprawdę, nieraz się zdarzają czarne karty przy moich pytających. Też trzeba odpowiedzieć na to pytanie, ale naprawdę widzimy wtedy rozwiązanie w tych czarnych kartach. Zawsze karty po prostu sugerują podpowiedź, rozwiązanie danej drogi, jak możemy iść tą drogą. Także to tak wygląda, także karty są naprawdę, mówią, dużo czytają, mówią, opowiadają, ale to i tak pójdziemy swoją drogą, ale naprawdę wskazują i dają nam duże wskazówki. Czerwone Wokół pytającego są najlepszymi kartami i najlepsze rozwiązanie.
Potrafią dać.
Także po to jestem, żeby spełniać wasze oczekiwania. <laughs>
Żeby przede wszystkim pokazywać tą fajniejszą ścieżkę.
Tak, kocham tak, tą ścieżkę.
Prawda? A powiedz mi, masz tam jakieś talie? Masz tam jakieś talie na przykład anielskie, którymi się posługujesz?
Tak, mam anielskie karty, którymi się posługuję. Kupiłam je kiedyś na targach zdrowej żywności i przede wszystkim te karty mi bardzo się podobały, bo ja kocham złoto, <laughs> kocham złote kolory, a one mi się pojawiły, bo zawsze złoto to przede wszystkim te karty anielskie dużo też przekazują dla naszych po prostu pytających, którzy chcą dowiedzieć się dużo i dają też wskazówki i przede wszystkim dają to, co mamy robić w danym. To jest Archanioł Michał, który przekazuje nam bezpieczne prowadzenie przez życie. Także każdego zapraszam oczywiście.
A Elwirka, a przetasuj tutaj dla naszej grupy słuchaczy jakieś przesłanie na dzisiaj.
Przesłanie na jeszcze już
Przetasuj. Przesłanie na dzisiejszy piątek. Ha, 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 ha. Może tutaj przyjdzie jakaś piękna informacja dla tych, którzy nas słuchają i dla tych, którzy może jeszcze będą słuchać. Co tam dzisiaj w trawie piątkowej piszczy?
przesłanie na dziś. Przede wszystkim zaraz.
Zobaczymy anielskie.
Tak, aniołki nam podpowiedzą. Archanioł Michał nam zaraz odpowie, jakie mamy przesłanie na dzisiejszy wieczór i świąteczny dzień. Także przede wszystkim ustawił nam się tutaj, przede wszystkim mamy polegaj na Bogu i aniołach. Także nasze wszystkie wskazówki, które na dzień dzisiejszy są, mamy polegać oczywiście na Bogu i aniołach. Jest to bardzo dobra wskazówka, bo przede wszystkim nas prowadzi przede wszystkim anioł przez nasze życie, anioł stróż. Także to jest taka karta, która mamy prosić anioła o wskazówkę i dziennie prosimy anioła stróża, żeby nas poprowadził dobrą drogą, a na pewno nas zaprowadzi, jeśli go poprosimy. Także co marzymy, co myślimy, to dzisiaj mamy taki fajny dzień, który może wieczór, przepraszam, który spełnia nasze oczekiwania. Także możemy prosić anioła i on nam wskaże drogę. Oczywiście nas do dobrych rzeczy, o których marzymy, myślimy.
A ja
Słucham?
mówię, że ostatnio opowiadałam o tym, że ja też jestem wielkim zwolennikiem proszenia swoich opiekunów o wsparcie w sytuacji, kiedy jest nam trudniej, kiedy się boimy, kiedy jest ciężko. I tu ta karta, wiecie co, ja tak obserwuję, bo od rana mam takie poczucie, dzisiaj miałam dużo sesji i to był taki dość ciężki dla mnie dzień, w sensie energetycznym, bo dużo pracy. Natomiast od rana czułam się bardzo w ciele i muszę przyznać, że na przykład ta łączność z nadświadomością dzisiaj była bardzo ja bym powiedziała, utrudniona. I tak sobie popatrzyłam, dlaczego. Dlatego, że właśnie zbliża się czas świąt, gdzie jesteśmy bardzo, bardzo blisko siebie jako ludzie i ewidentnie jakby bliżej Boga przez to, poprzez swoją fizyczność, więc ta karta adekwatnie oddaje właściwie to, co dzisiaj z nami się dzieje. Taką bliskość, bliskość poprzez chociażby te święta, które nadchodzą i myślę, że z racji tego, że jesteśmy tak odosobnieni, to będą niezwykłe święta. No zobaczymy, co się będzie działo w naszych serduszkach. Nad czym najbardziej lubisz się, Elwirka, zajmować? Miłością pewnie, co?
Pewnie. Najważniejsze u mnie to są pozytywne związki. Najważniejsze u mnie w życiu to jest miłość dla każdego człowieka, nie tylko w związkach, ale najważniejsza jest miłość, kochać samego siebie i pokochać następnych wokół siebie i wszystkich ludzi, jakich spotykamy. To jest moje przesłanie, tak jak robimy to, wraca nam się to z podwojoną siłą. Dla mnie karta w ogóle jakakolwiek miłości i przesłanie miłości to jest najważniejsze, jakie może być na dzień dzisiejszy i każdemu polecam spotkać swoją miłość, rozwiązać swoje problemy, co chodzi o miłość, a przede wszystkim kochać, kochać.
Kochać.
<laughs>
Kochać. Bo my jesteśmy dwie takie kochanice, nie? My jesteśmy takie dwie kochające i dlatego mamy zawsze ubaw, kiedy opowiadamy o różnych tam, <clears throat> wiadomo, miłych sercu sprawach. Słuchaj, Elwirko, ale z czym przychodzą najczęściej klienci? Kochamy cię, Gabriela mówi, tylko nie wiemy kogo, czy brunetkę, czy blondynkę, bo to proszę wyjaśnić, kogo kochacie. <laughs> Elwirka, z czym najczęściej przychodzą klienci?
Najbardziej przychodzą klienci z informacją, każdy szuka przede wszystkim tej swojej drugiej połówki i chce ją odnaleźć w okolicznościach i przede wszystkim czeka. Każdy z nas czeka na odpowiedni związek, a przede wszystkim na miłość. Miłość to jest duże słowo, trzeba zauważyć, czy to jest ta osoba odpowiednia, ale samo to, że przede wszystkim 70% osób tylko pyta o związki miłosne. I to są o związki i o miłość, czy spotka tą miłość, czy ewentualnie w tym związku, w którym jest, czy to jest odpowiednia osoba. Dużo zapytań jest przede wszystkim takich, czy to dobrze robi, że z tą osobą jest w danym związku. Także 70%
Jaka jest przyszłość?
każdy pyta przede wszystkim o związek. Szuka i przede wszystkim miłości. On ją sam znajdzie, tak, bo tak jest, tylko większe 70% jest właśnie związanych ze związkami, z miłością. To są takie głównie pytania, jakie klienci zawsze do mnie mówią i zadają mi te pytania, więc i to są takie, że właśnie nad tym się najbardziej skupia teraz wszyscy wokół, tym bardziej teraz taki czas nadszedł, że każdy szuka osoby, o której myśli całymi rzeczami, całymi po prostu życiem, pragnie mieć tą drugą połówkę i chce każdy być szczęśliwy i mieć tą miłość przy sobie. To jest takie najgłówniej zadawane pytanie. Wczoraj nawet miałam panią, która też tylko głównie pytała o związek. Mówiłam jej o dziecku, dziecko absolutnie ją nie interesowało, związek z dzieckiem, czy ma problemy, czy cokolwiek, nie, tylko o jej życie prywatne, o miłość pytała, o związek, żeby ona była szczęśliwa. To dziwne, ale też wskazówek udzielałam co względem dziecka, żeby zajęła się też różnymi sprawami, co dziecko przeżywa, ale pytała tylko o siebie. Także miłość najważniejsza jest, każdy chce być otoczony miłością i dawać miłość i <laughs> przede wszystkim dawać tą miłość i chce być kochanym i wzajemnie, być kochanym i kochać. Także to jest takie pytanie. Najbardziej teraz pytają o miłość, o związki.
Okej, a mnie to najczęściej pytają, czy to jest bliźniaczy płomień. No bo to teraz jest dużo tych bliźniaków i dużo, ja bym powiedziała, bratnich dusz i no, czy to jest on, czy to ten, albo ta. I to jest, chociaż najczęściej przychodzą kobiety, nie będę ukrywać. Ci panowie to jakoś nie lubią pytać. Czy ty miewasz panów, Elwirko?
Tak, tak, tak.
No, o to pytają panowie.
Mężczyzn miałam też dużo. Dużo mężczyzn miałam właśnie i właśnie mężczyźni, my kobiety mamy inne podejście do miłości i my chcemy być kochać tu i teraz. Mężczyźni są ostrożni, ale też są bardziej podatni na miłość. Naprawdę pytają i dużo miałam bardzo klientów, co chodzi o mężczyzn i bardzo też potrzebują tej miłości. Szukają, nawet są w związkach, a przede wszystkim też szukają prawdziwej miłości. Także nie rozumiem nieraz tej...
Czyli bywają trójkąciki, tak? I co ty na to?
Nie, tylko że on po prostu jest osobą, z którą nie chce być. Okazuje się po pewnym czasie, będąc tą osobą. Różne są zapytania. Młoda osoba też ostatnio do mnie pytała, też młody mężczyzna, czy ta kobieta jest odpowiednia dla niego. Też mam dużo takich zapytań, czy właśnie ta osoba jest odpowiednia. Mężczyźni bardzo dużo dzwonią, także właśnie ja bynajmniej powiem szczerze, że więcej do mnie mężczyzn dzwoniło, co sprawy.
No, a do mnie nie. Nie, przepraszam bardzo. Czemu wszyscy do Elwirki dzwonią mężczyźni, a do mnie tylko kobiety, nie? Ja protestuję. <laughs> A jak wygląda w sprawach biznesowych, Elwirko? Czy pytają też o biznesy?
Tak, oczywiście też właśnie dużo miałam przedsiębiorców, którzy też zwracali się do mnie z różnymi pytaniami, na przykład czy wygrają przetargi, czy ta czy ten biznes będzie, który pytali, będzie akurat ten, co mają robić. Dużo biznesmenów, inwestycje różnego rodzaju, kupują jakieś posiadłości, nieruchomości, zaczynają działalność, też pytają, albo chcą zmienić w swoim życiu jakąś inną działalność, też bardzo dużo osób pyta. Jest bardzo dużo, dużo związanych z biznesami klientów, którzy pytają, mężczyźni przeważnie, to są też kobiety, kobiety też bardzo też pytają o różnego rodzaju sprawy takie, jak mają poczynić dalej.
To mężczyźni.
Też nie powiem, bo kobiety też bardziej inaczej podchodzą, bardziej są roztropne, także ja tu mówię o mężczyznach, o kobietach mają jednakowe prawa, ale samo to, że pytania są duże, także dziennie, dziennie pytania są w tych sprawach też biznesowych, że nie ma.
No każdy ma w dobie teraz tego wszystkiego, co się stało, to w ogóle wiele osób jakby martwi się o finanse i stąd te pytania, chociaż o dziwo do mnie jako do jasnowidza przychodzą głównie też w sprawach miłości, ale też i ze względu na moją specyfikę, czyli o tym, jak mają rozwijać się duchowo. I to powiem szczerze, jest dla mnie samej zaskoczenie, ponieważ mało mam pytań teraz, co i jak, tylko co zrobić ze sobą, jak ćwiczyć, jak rozwijać, w którą ścieżkę iść, czy medytować, czy cokolwiek. Bardzo mnie to cieszy, powiem Ci, bo to pokazuje, że wiesz co, że my już nie pytamy byle pytać, tylko też chcemy w jakiś sposób się rozwijać. A jak u Ciebie? Pytają też o duchowość?
Pytają oczywiście, duchowość przede wszystkim też pytają i właśnie wczoraj taką duszyczkę też rozmawiałam z nią, bardzo sympatyczna osoba i właśnie na temat duchowości, ona powiedziała, że jestem z zewnątrz piękną osobą, ale duchowość mam, którą chcę rozwijać. Ona po prostu pragnie rozwijania się, także ta osoba i oczywiście pytają, bo najważniejsze to jest właśnie przede wszystkim rozwój człowieka. Też, że pytamy o miłość, ale nie, a pytamy o rozwój. Najważniejszy jest rozwój duchowości i dużo osób też jest na takich drogach zapytań, nie wiedzą, co z sobą zrobić, więc jest też dużo pytań, też różnych właśnie związanych właśnie z rozwojem duchowości, z rozwojem posiadłości, duchowości, co mają dalej zrobić ze swoim życiem, mimo że są bardzo bogaci, mają wszystko, ale oprócz tego jeszcze chcą rozwijać się od wewnątrz duchowo, czują taką potrzebę, także dużo osób też w tym kierunku też pyta, czy ma to robić, czy to też dużo pytań jest na ten temat też, oczywiście.
Mhm. Czyli jednym słowem pytają, pytają, pytają.
Tak, tak, pytają.
<laughs> Ale to tak to jest. Tak.
Karty odpowiadają, czy mają to robić, czy nie, też im wskazuję drogę oczywiście.
No to nie odpowiesz chyba tak jak ja tutaj jednemu z naszych, słuchaj, sekretniaków, bo w sekretnej grupie spotykamy się o 21:00. Elwirka pójdzie z nami i słuchajcie, kochani, zapraszam, położę każdemu kartę, jak zdążymy, chwilu nie, tam paru osobom, więc zapraszamy o 21:00. Natomiast ostatnio właśnie na jednym z takich spotkań mówię do jednego z sekretniaków, na trawkę. Twoja duchowość teraz chce poodpoczywać i poprzytulać się do Matki Ziemi. Czy tobie też zdarzyło się kiedyś tak odpowiedzieć?
Do Matki Ziemi może nie, a teraz wiesz, chętnie by każdy chciał iść do lasu, oczywiście nie można.
O, tak, ale to musiałby być myśliwym. <laughs> Ale wiesz, myśliwi mogą wchodzić do lasu, bo są uzbrojeni i mogą zastrzelić wirusa, więc mogą bezpiecznie wchodzić do lasu.
Tak.
<laughs> No cóż, paradoksy paradoksami, a my tutaj sobie ze śmiechem, właśnie to mnie, Elwirko, w tobie urzekło, że masz taką pogodę ducha. I to ja po prostu uwielbiam. Dlaczego? Dlatego, że prawda jest jaka jest, ale najważniejsze szukać dobrego, takiego pogodnego i fajnego rozwiązania, bo oczywiście można pójść do kogoś i powiedzieć, słuchaj, z tego już nic nie będzie, bla, bla, bla. To jest też okej. Natomiast kwestia jest taka, szukaj, przecież w życiu nawet, jeśli czegoś nie umiesz, nie potrafisz, coś, to zawsze jest rozwiązanie na to, żeby pójść do przodu i nie traktować tego jako problem, tylko sprawę do załatwienia. Zresztą ty też jesteś tego przykładem, prawda? Pogoda ducha.
Oczywiście.
Razy 3.
Tak. Każdy robi przede wszystkim, jak kiedyś nam zadawali pytania w szkołach, też tak samo było rozwiązanie, więc naszym życiem jest tylko rozwiązywać wszystkie problemy. I ja jestem po to, żeby im pomóc, wskazówek udzielić, także jesteśmy ty czy ja też tak samo jesteśmy, aby pomóc ludziom w dobrym kierunku, żeby szli, także ja jestem, że także w tym kierunku samym działamy, także jestem ze mną i pomagać chcemy ludziom, którzy chcą sobie pomóc.
To prawda. To prawda, nic mnie tak nie uszczęśliwia, jak uszczęśliwianie innych. Jak czuję, że ktoś się cieszy, że jest radosny, że jest uśmiechnięty, a jak to ostatnio opowiemy o tym w sobotę razem z Dariuszem, który mi tam miga z boczku, zrobił mi taką wizję i mówi, wiesz, ty to leżysz na takiej wizji chmurce miłości. I mówi, co to jest za chmurka? Chmurka miłości. <laughs> I tak mi się to podobało, więc my dziś chmurkujemy miłością. A dla tych, którzy chcieliby z nami być w sekretnej grupie, bo takowa jest, zapraszamy na fanpage'u do informacji, że chcą się, że tak powiem, do naszej grupy dołączyć. No i zobaczymy, co się będzie działo w ten wieczór. Jeśli ktoś miałby ochotę skorzystać tutaj z cudownej Elwirki, to tam jest link w informacjach, gdzie można się z nią skontaktować. I w takim razie odsyłam do Morza Miłości i Radości, <laughs> a my, kochani, się już teraz żegnamy i zapraszamy do naszych sekretniaków.
Kochani, cudownych świąt Wam życzę, chociaż ja jeszcze będę jutro, ponieważ spędzam święta z kotem, córka mi wywiała, w związku z tym właściwie spędzę święta z Wami. Więc pozwolę sobie przyjść i jutro. Trzymajcie się cieplutko, morza miłości. Elwirko?
Też przede wszystkim życzę wszystkiego najlepszego, dużo miłości, spełnienia marzeń w tych pięknych dniach i żebyś Wam spełniły marzenia, jakich oczekujecie. Zdrowych świąt, jak to mówią <laughs> po naszemu. Także wszystkiego najlepszego jeszcze raz życzę. Miłej.
Życzymy otwartych lasów, słuchajcie, jak najszybszej wolności, radości i miłości.
Tak, tego, co żeśmy wcześniej mieli i nie szanowali, życzę Wam na nowo. Także to jest takie przesłanie moje dzisiejsze.
Tu widzę, że dwie osoby napisały, że nie wiedzą, jak do grupy wejść. Poprosimy Dareczka o to, żeby zerknął, kto to jest. Wystarczy tam polubić i w każdym bądź razie i zobaczymy, jak to, żeby was tam wpuścić w nasze szeregi. Do zobaczenia za pół godziny. Pozdrawiam cieplutko i do zobaczenia. Pa!
Do zobaczenia.